Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got.
Siemano, siemano. Witam was w piątek, piąteczek, piątunio, moi drodzy. O, piękna kurde pogoda. Wiosenne porządki sobie tutaj robią w parku. My na chwilę obecną co? Idziemy sobie na pocztę. Wysłać dokumenty do biura. Potem zejdziemy do sklepu z częściami, aby zamówić uszczelkę i filtr do skrzyni biegów. No. Dobra, dotarliśmy, moi drodzy. Jesteśmy, moi drodzy. Dotarliśmy. Ja pierdzielę. Coś wam pokażę teraz. Nie ma silnika. Gdzie jest silnik? No na pewno nie jest jeszcze w aucie. Jest tutaj już. Jest tutaj, moi drodzy, silnik przygotowany do włożenia. Wczoraj. Czekajcie, światło. Aha, to i tak nam nic nie pomogło. No dobra, od razu trochę już jest lepiej. Światełko świeci, a więc tak. Silnik żeśmy tu postawili, bo dzisiaj będziemy go wkładać, a ja byłem cały czas pewny, moi drodzy, że ja muszę go zrzucić i tu cokolwiek, kurczę, wszystko ściągać, zakładać, to znaczy. A okazało się, że to wszystko jest tu na aucie. Jak mi to znajomy powiedział, więc niepotrzebnie były nerwy, bo to wszystko jest na aucie. Wczoraj co? Tak, silnik żeśmy tu sobie przytargali. On wczoraj włożył do skrzyni biegów całą mechatronikę. Właśnie w tym momencie wam zdjęcia wjadą, jak ta mechatronika wygląda. No, zdjęcia żeście zobaczyli mechatroniki. Jak sami teraz widzicie, już jestem przebrany w ciuchy, kurcze, robocze. Właśnie znajduję się w kanale i pokażę wam tu teraz z bliska tą całą mechatronikę, jak ona wygląda. Nie wiem, czy kurde tu będzie światło nam potrzebne, czy nie.
Ale zobaczmy z lampą. Nie, nie może być lampy. I tu mamy tą całą mechatronikę, która kurczę potem jest zalana olejem. No. Tutaj mamy naszą michę, filtr oleju i uszczelka. Uszczelkę prawdopodobnie filtr będziemy mieli jutro przy dobrych wiatrach. A jeśli nie, no to zostanie nam tylko kurde poniedziałek, wtorek, jak nam przyjdzie wtedy uszczelka. Tu mamy całe oznaczenie naszej skrzyni biegów. Tutaj już widzę, że siatka była kiedyś przez poprzedniego właściciela wymieniana, więc ona jest do wymiany. Powinno być coś takiego, a nie coś takiego. No dobra, na pewno wiem jedno, że sam tego silnika tam nie włożę, więc no niestety muszę czekać do 16, jak znajomy wróci z pracy. Ale to nic, za ten czas ja sobie mój stary silnik rozbebeszę bardziej. Podrzucam te dwie głowice. To co będzie szło na sprzedaż, to pościągam. Tu już mamy wstępnie elementy, kurde, podzespołowe zrzucone, więc potem ja je powystawiam na sprzedaż. No i później całą elektronikę, wszystko też przygotuję do sprzedaży, bo mi się to już nie sprzyda. A moja zostaje na aucie. Ewentualnie tylko, wiadomo, jakieś kabeleczki pozamienia się, które kostki są lepsze, to tutaj je się powkłada. No nic. W takim razie co? Czekamy do godziny 16, jak znajomy wróci z pracy i będziemy wkładać silnik. Bo tak to mówię, nie dam rady sam go włożyć. No jakbym chciał, to nie dam rady. Już jest połowa sukcesu. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A jak będzie, to zobaczymy. O, piękna pogoda, jednym słowem, pomalutku do przodu. A co jest najważniejsze? Nawet silnik sobie zawiesiłem na stojak, ten stary, typowo. Więc nie ma tragedii normalnie. Już jest miska zrzucona nawet. Nawet wam to pokażę. A więc tak, tu moje tłoki leżą. 4. Tu są 3, bo jeden tam go urwało. Ale obok niego ten drugi też dostał po zębach. No i najlepsze jest to, zobaczcie panewki. No nic dziwnego.
Nie doczekały wymiany, bo ja miałem ogólnie wymieniać na wiosnę typowo, no znaczy okres wakacyjny. Lipiec, sierpień. Te tu aż normalnie zespawało. Normalnie zespawało je. I tak właśnie wyglądały wszystkie panewki. No niestety wał jest śmietnik. Tutaj o, na tym są wżery, ale niestety wał dostał. O. Tutaj widzicie. Zaraz o. Tu. Czekajcie. Obkręcę silnikiem. Znaczy no wałem. O. Tutaj wszystko. O. Tego już tam nie wyciągnę. Ale tu na tym, gdzie wchodzą panewki, tam jest wżer, więc to już jest po wale. No nic, no cóż poradzicie. No trudno, życie. Czyli jednak to były panewki. Słychać, a nie kurde łańcuchy na napinaczach. No niestety.
The next day.
Witam Was serdecznie w sobotę, moi drodzy. W kolejnym dniu, jak to się mówi. Kurde, gdzie ten klucz? Tutaj. Tak jak właśnie wczoraj żeście widzieli, silnik został włożony. Tak jak mówiłem, silnik żeśmy włożyli. No, wszystko fajnie. Od razu lepiej to się prezentuje. Silnik włożony, ale niestety będzie wyjeżdżał z powrotem. A dlaczego ten silnik będzie wyjeżdżał? No, to dobrze, że teraz żeśmy to zobaczyli, a nie na zasadzie takiej, że był on poskładany i już by odpalił, nie? Tego żeśmy nie założyli na koło dwumasowe, na dwumasę. I dlatego silnik musi wyjechać, żeby to tam włożyć. No. A miało być tak pięknie dzisiaj. Poskładanie go już do końca. No ale no niestety.
Dobra, tak na szybciutko, moi drodzy. Mamy silnik włożony i bawimy się już z przewodami różnego rodzaju i rurkami. Pomału do przodu. Ale i tak w tym tygodniu on nie wyjedzie. No i dobra, moi drodzy. Fajrant mamy. Już to kurde zaczęło jakoś wyglądać pięknie. W czwartek jak zjadę, to będziemy kończyć go, więc już go uruchamiać. Dobra, lecimy do domu.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.